Witam Was serdecznie. Dzisiaj sadzimy papryczkę, parę pomidorków, aksamitki, szałwie i, a i stewie i nagietka. Już prawie mi kwitnie. Uchował się. Tutaj posadzę, bo tu specjalnie w sumie zrobiłem dlatego. O, brzoskwinka rośnie. Tu. Koło tej sałaty dębowej. Dębo, dębowo-listnej. Zobaczymy, jak tu w ziemi wygląda. W zeszłym roku robiłem grządkę. No, patyki jeszcze nie zgniły, bo niedawno wbijałem. Ładna. Ładna. I co, bierzemy papryczkę. Taką, panienkę. Kwit, ta akurat kwitnie. Tu trochę spodnie obejrzycie, bo nie mam stojaka. O, telefon mi ucieka. Ty skurczybyku. No i sadzimy. Nie ma co się, nie ma czasu. Niektórzy mówią, że głę-, głębiej sadzić, ale to nie ma sensu, bo kiedyś sprawdzałem, bo miałem strasznie wyciągnięte papryczki. O, zboże rośnie. Miałem strasznie wyciągnięte papryczki i posadziłem je do doniczek głęboko. I, i niektórzy mówili, że puszczą korzonki, tak jak pomidory. A to guzik, prawda? Pomidory owszem, to tak. Pomidory śmiało można sadzić głęboko, ale papryki nie ma sensu, bo sprawdzałem. Potem poświęciłem jednego pom-, y, pomidorka, papryczkę poświęciłem, żeby sprawdzić, jak się ukorzeniła. I, i nawet ten, jednego korzonka, bo mniej więcej, o, tu pokażę, na nowej papryczce, dotąd sadziłem, tu i tu żadnego korzonka nie było, nic, kompletnie. Tak jak wsadziłem, to tak było. Teoretycznie można, no bo zaszkodzić nie zaszkodzi, Pomóż też nie pomoże, no ale nie będzie takie wyrośnięte i takie chwiejne. To w tym sensie pomoże, ale tak, żeby ukorzeniło bardziej, żeby był większy system korzeniowy, to, to nie. A tu co, tu nawet nie wiem, co to jest. A, aksamitki. A no tak, bo tu siałem. Tak miałem dużo chyba. Chyba to są aksamitki. Nie, to aksamitki. Tu mamy cebulkę. Bo też posiałem, posiałem, posadziłem. Tam czosnek. No tu właśnie ta brzoskwinka. Te sałaty. Zboże, bo na jesień siałem zboże i liczyłem, że przyjdzie śnieg, położy je i zgniją, a, a tu guzik, prawda? Śniegu nie było i no był, no ale z dwa centymetry. No to nie oszukujmy się, szału nie było. Nawet nie było, bo liczyłem na to, że będzie <clears throat> chociaż te dziesięć centymetrów śniegu, to myśl, myślę, wezmę łopatę do odśnieżania, wrzucę do inspektu i, be, i będzie się topić, jak się zrobi cieplej. A tu i nie będę musiał chodzić z, z wiaderkiem i podlewać. Czy wężem, czy czymkolwiek, tylko samo się podleje. A tu guzik, prawda? I tak musiałem podlewać, i tak musiałem. Zimy nie było to. Przesadziłem słoneczniki, bo mi w inspekcie rosły. A tam mi niepotrzebne. Nie wiem, skąd się wzięły. Tu jest jeden pan kolega. A tu drugi pan kolega. Pewnie w sumie obornik dawałem na jesień. To może znajomy dawał koniom też słonecznik w tych mieszankach różnych. Nie wiem. Albo ptaki. A tu tak mam. Tam aksamitka cytrynowa takiej kupiłem, bo takiej nie miałem. Takiej nie mam.
Trochę ona wie, to już jeden to już stary kwiatek jest. Stary, no już przekwit prawie. A drugi dopiero zaczyna. To taki cytrynowy fajny jest. Tu nie wiem, jaki kolor będzie. A tam posadziłem jeszcze czerwone. I będę miał biało-czerwone, flaga polska. Koło, moj, koło mojego totemu. A tu papryczki wczoraj dosadziłem. A tu resztę. Już. Tu mój dąb. Kolejny. I pietruszka. Naciowa ta. Falista. Czy jak to się nazywa? Nie wiem. Nie orientuję się. Tu brzoskwinka. No tu jest. Tu rzodkiewki. Już zrobiłem ten. Selekcję, połowę się pozbyłem. Sałaty w sumie zjadłem. Nie pozbyłem. Tam muszę trochę przeplewić. No i tu trochę pomidorków. Selera. I chyba tyle. To są miłego dnia wam życzę. Ja się biorę do roboty, bo to już najwyższa pora. Słoneczko wstaje, zaraz będzie grzać. No to trzymajcie się. To cześć.